Z kamerą Disco Polo Music jesteśmy w Olsztynie koło Częstochowy i w tych pięknych okolicznościach przyrody zapraszam Was na 7. Disco Dance Festival. Formacja Be Cool, witajcie gorąco.
Oczywiście musieliśmy tu przyjechać. Olsztyn, zamek, jest pięknie, jest naprawdę rewelacja.
No właśnie, słuchajcie, dlaczego Olsztyn?
Po pierwsze, przyjaciele, sami przyjaciele, jest dobra impreza, są fajni ludzie, jest naprawdę rewelacja.
Czyli tak jak powiedział, przyjeżdżamy dla ludzi, bo ludzie to jest siła, moc i oczywiście bikulowa energia.
Słuchajcie, jak się ten festiwal zmienił od tego czasu, kiedy byliście po raz pierwszy?
Na pewno karkówka jest troszeczkę gorsza, na pewno, ale możemy liczyć na pewno na wspaniałych ludzi, którzy tutaj przyjeżdżają, stoją, skakają, bawią się.
Trawy więcej. Tak, i trawy więcej jest.
<laughs>
Prosto po koncercie spotkaliśmy formację Quest, czyli polskie No Mercy. Witajcie panowie.
No witamy serdecznie, cześć wszystkim.
Wy słuchajcie, po raz pierwszy jesteście na festiwalu w Olsztynie, jak się grało?
Nie no super, publiczność naprawdę reagowała powerowo. Powiem szczerze, że zamek odżył, naprawdę zamek odżył i ślad odbudowuje, także jest dobrze, frekwencja dopisała, śpiewają, niespotykana, szał, także...
Niespotykana jest wielkim przebojem, natomiast ty powiedziałeś, że Zamek Olsztyn kojarzy ci się z dzieciństwem. Tu bywałeś jako nastolatek.
Tak, i tu bardzo często wracam, jak nie osobiście, to myślami. Słuchajcie, tu jest niesamowita atmosfera, tu po prostu trzeba być.
Formacja Łobuzy. Przyjechaliście dzisiaj tylko po to, żeby zarobić po pierwsze na nowy klip i na benzynę do domu.
Dokładnie tak, zarabiamy pieniądze, bo nie mamy złotówek. Akurat dopiero wpadliśmy z Dubaju, mamy same diskolary, po prostu walutę dubajską. Rzeczywiście mamy nowy klip w planach, nazywa się Łobuz kocha najbardziej i już mam nadzieję, że niedługo premiera.
Powiedzcie, jak atmosfera na koncercie dzisiaj?
Fantastyczna, piękna miejscówka, fajne zespoły, fajna publiczność, także na pewno kiedyś tu wrócimy jeszcze.
Panowie, dlaczego zmieniliście dresy na kolor czarny? Żałoba w zespole Łobuzy?
O, broń Boże, nie ma żadnej żałoby, po prostu spoważniliśmy, niedługo zmieniamy nazwę na bandziory i teraz mamy po prostu już garnitury, proszę zobaczyć.
Królowa muzyki disco Ewa Basta, witaj serdecznie. Ewuniu, wszyscy znali twoje teksty dzisiaj.
Naprawdę?
No naprawdę.
A ty?
Ja też.
Ale to zaśpiewaj coś.
Jestem do rana, na, na, na. Nie, to nie. Dobrze, mam. Ciało jak malina, ciągle się wygina.
Ciało jak malina, śmiało się wygina, masz zły tekst.
Zły tekst? Tak mi napisali, naprawdę. To teraz najważniejsza informacja, moi kochani. Tego nie wiecie. Ewa uwielbia rzeźbić w drewnie. Dalej to robisz?
Ale coś ci się potentegowało. Ja nic takiego w drewnie nie robię. To moja siostra.
Powie, a co?
Słuchaj, zmień informatora.
I bluzę
O kurde. Chłopaki, chciałem wam złożyć najlepsze życzenia. Przede wszystkim, żebyście zawsze byli junior, żeby wasza kariera trwała long, long, long i jeszcze dzień dłużej, żeby mogli was słuchać na tej scenie i na naszym kanale Disco Polo Music.
Stary, bardzo wielkie, wielkie, wielkie dzięki.
Szacun. Wasze zdrowie!
15 lat minęło jak jeden dzień.
Dokładnie 15 lat minęło między nami, a naprawdę to już była 215 lat.
Przede wszystkim to, co chcemy powiedzieć, to dziękuję. Słowa, które się należą wam, waszej stacji, za to, co przygotowaliście dla nas. To była naprawdę mega niespodzianka. Ciary na plecach i uśmiech taki, że wow!
Ale ty widziałeś, co się działo z publicznością?
Mega!
Wszyscy śpiewali wasze przeboje.
Dobrze, bo ja sam zapomniałem słów, a oni po prostu mi pomogli, przypomnieli mi słowa piosenki, którą po prostu kochamy i dlatego dla nich żeśmy ją zaśpiewali.
Co planujecie na kolejne 15 lat?
Na pewno nie będzie odpoczynku, dalej energia dla wszystkich, kochamy to, jak ludzie nas kochają, dlatego tak to się dzieje. 15 lat? Mało. 50? Mało. Wiek Jody? Mało. Ponad 200 lat. Życzymy wszystkim super zabawy z nami, z Long and Junior.
Witaj, Andrzejku.
Witam Ciebie, Jareczku.
Popatrz, co się dzieje. Prawie 20 tysięcy osób. Czego dzisiaj mogą się spodziewać po twoim występie?
Na pewno naszej nowości, czyli Czarodziejko, Serc Złodziejko. Obserwujemy, że bardzo fajnie w plenerach piosenka się sprzedaje, to znaczy szybko łapie ją publiczność i z nami wyśpiewuje. A jako ciekawostkę jeszcze dodam, że powstała też wersja Aleksandry w języku hiszpańskim. Ja już ją słyszałem i powiem Ci, że jestem pod wrażeniem. Majorka oszaleje.
Bo jak się bawicie na festiwalu?
Jest tak fantastycznie, super zespoły, atmosfera normalnie taka gorąca. Chciałoby się być tak w ogóle nie przestawać.
Witaj, Pawle.
Witam, bardzo miło.
Grałeś w ogóle kiedyś tutaj na zamku? W tych pięknych okolicznościach przyrody?
Tutaj na zamku jestem po raz pierwszy, jeżeli chodzi o zawodowe granie, natomiast powiem Ci szczerze, że w związku z tym, że dzieciństwo spędziłem w Częstochowie, to bardzo często spędzałem tutaj czas, chodząc tutaj po ruinach zamku w latach 70., 80., także to jest miłe, sentymentalne dla mnie miejsce i cieszę się, że tutaj jestem.
Zwycięzca Disco Polowania 2015 i to jest twoja nagroda. Wielka trasa koncertowa.
15 była wielką nagrodą, 16 jest uwieńczeniem tego wszystkiego. Wielki zamek, wielki koncert, wielkie gwiazdy. No i moja skromna osoba na tym koncercie.
Ja już powoli żegnam się z wami, ale festiwal wciąż trwa. Już dzisiaj zapraszam was na kolejną edycję, która odbędzie się za rok. Do zobaczenia.
Dzięki!